Dzień dobry, witam w drugiej części materiału poświęconego y, podstawowej y, własności w fizyce, y, albo takiemu pojęciu, jakim jest swobodny spadek. I tak jak ostatnio mówiliśmy sobie o y, swobodnym y, spadku, zrobiliśmy sobie taki wstęp teoretyczny. Na razie sobie go tutaj uruchomimy, żebyśmy mieli pod ręką. I naszym celem po wyprowadzeniu i jakby zaznajomieniu się z podstawową taką teorią jest napisanie programu, który po e, wprowadzeniu parametru grawitacji i wysokości będzie nam obliczał e, prędkość właśnie swobodnego spadku jakiegoś e, ciała na Ziemię. E, Zostawmy sobie na razie e, ten projekt tutaj na, na wierzchu, jeżeli będziemy się do niego odnosić. I teraz utwórzmy sobie E, utwórzmy sobie katalog na e, odcinek, który teraz nagrywamy. I teraz w nim utworzymy sobie e, utwórzmy sobie nowy plik. E, skopiujmy sobie z tej części program. Wkleimy go sobie tutaj i go sobie teraz uruchomimy. Dobra, to nam będzie na razie wszystko niepotrzebne. No to tak jak mówiłem w, pod koniec tamtego nagrania, sobie tutaj jeszcze otworzymy. O, musimy sobie zainkludować taką bibliotekę domyślną jak math, po to, abyśmy mogli skorzystać z wbudowanej w tą bibliotekę funkcji S Q R T po to, aby obliczyć pierwiastek z tego wyrażenia. Czyli jeżeli sobie teraz będziemy pisać inkludowanie, czyli include, to jako pierwsze sobie na przykład zainkludujemy znane nasze stdio, stdio kropka h i teraz jako drugi, drugą bibliotekę zainkludujemy sobie właśnie math kropka h. No i rozpoczniemy od znanej obowiązkowej funkcji głównej int main, która będzie nam na przykład zwracała, niech będzie, że zero. No i dobra, od czego byśmy zaczęli? No od tego, że e, mówiliśmy w teorii, że są nam potrzebne e, trzy tak naprawdę e, typy zmiennych, trzy zmienne, jakie musimy sobie zadeklarować. I zastanowimy się, czy wszystkie z nich będą też zmiennymi. Zaraz e, zobaczymy, o co chodzi.
No dobra, załóżmy, że pierwsze, czym się zajmiemy, to będzie zadana wysokość. No i sobie powiedzieliśmy, że ona ze względu na to, że będziemy ją podawać w metrach, musi być typu zmiennoprzecinkowego, abyśmy mogli na przykład określić dokładniej te wartości. Na przykład niech będzie wysokość. No i sobie tu możemy przypisać, ile ta nasza wysokość będzie miała. Na przykład dajmy pięć i pół metra, niech będzie właśnie to w tej chwili. Oczywiście jednostek nie dopisujemy, jedynie sobie w komentarzu możemy dalej gdzieś sobie napisać, że jednostka i niech będzie, że metry. No i dobra, mamy już zadeklarowaną wysokość. Yy, teraz co potrzebujemy dalej? No potrzebujemy naszą grawitację. No i teraz tu się zatrzymajmy na tym. Yy, czy grawitacja jest zmienną? No, jak sama nazwa wskazuje, zmienna jest to, zmienna jest tym, czy, co często ulega jakąś, jakimś zmianom, czyli w trakcie działania programu yy, wartość przypisana do zmiennej ulega jakimś zmianom. Czy to przez użytkownika, czy przez działanie jakichś funkcji programu, czy tam inne, inne obliczenia, które zachodzą. No, jakby się tak bardziej zastanowić, no to nasza grawitacja wcale nie jest zmienna, ponieważ jeżeli yy, znajdujemy się na Ziemi, no to będziemy tylko operować tym, tą wartością dziewięć osiemdziesiąt jeden, którą znamy, czyli tak naprawdę ona będzie stała. To teraz jak można zadeklarować w języku C stałe? To, co tam było podane w części czwartej, czyli w czwartym nagraniu tego kanału, możemy zadefiniować stałą w pierwszy sposób poprzez działanie preprocesora, czyli wtedy mamy właśnie te takie polecenia przed funkcjami z tymi znaczkami hash, tudzież inni, jak mówią na to płotek, poprzez wykonanie dyrektywy, która się nazywa define. I ta dyrektywa define y, daje nam to, że deklaruje nam, tak jakby definiuje stałą, że mamy teraz tu stałą, lub jeszcze możemy w ten sposób definiować makra, ale to gdzieś dopiero później się dowiemy, po co są makra i jak tego używać. Także na razie zapominamy o tym. No i dobra, teraz podajemy nazwę tej stałej. No to najprościej podać, że to jest grawitacja. Grawitacja. I teraz przypisujemy tej grawitacji wartość, którą chcemy sobie uzyskać, czyli na przykład to nasze dziewięć osiemdziesiąt jeden. I teraz co warto, e, warto wiedzieć na temat definiowania mm, stałych? Definiowanie... Zjadło mi jednego ukośnika. Definiowanie przez dekla, deklarowanie stałych. A sobie używam zamiennie tych, tych, tych słów. Można deklarować, definiować. Może jeżeli ktoś jest tam powiedzmy bardziej nakierowany informatycznie, to będzie bardziej rozgraniczał, kiedy używa, używamy słowa definiowanie, kiedy deklarowanie, ale nie będziemy w to, nie będziemy w to wnikać. Dobrze. Po pierwsze, zapamiętajmy, żeby Stałe def, naz-, podawać drukowanymi dużymi literami. Nie po to, że taka jest reguła, tylko po to, że w trakcie dłuższego kodu y, wiemy o tym, że mamy do czynienia ze stałą, a zmienne po prostu małymi literami. Jeżeli sobie napiszemy stałą małymi literami, nie zmieni to, nie wpłynie to na działanie i poprawność programu. No ale po to, żeby lepiej się orientować w tym, piszmy sobie z drukowanymi. Natomiast wartości, które tu przypisujemy, czy to będzie tekst, czy liczba całkowita, czy liczba zmiennoprzecinkowa, czy znak, o czym już dobrze wiemy, jak to, jak to wszystko działa, to już preprocesor sam nam z automatu będzie wiedział, jakiego typu to jest, jakiego typu to jest dana. Także tutaj się w deklarowanie typu danych już nie bawimy. To jest tylko jedyny taki przypadek w przy pisaniu programu w C. Nie podajemy znaku równa się, czyli grawitacja równa się dziewięćset osiemdziesiąt jeden, czegoś takiego nam nie wolno zrobić. I również na końcu nie podajemy średnika. Czyli tutaj tak jak mamy średniki, tutaj tego nie podajemy. Podajemy przy zmiennych, musimy przypisać do zmiennej jakąś wartość i zakończyć ją średnikiem, to co się dzieje w bloku, w bloku funkcji, w bloku pętli, czy w bloku tam jakiegoś podprogramu i tak dalej. Natomiast przy y, deklarowaniu stałych poprzez użycie dyrektywy define y, nie podajemy na końcu średnika. To jest ważne i, i to będzie powodowało błędy w działaniu programów. Także tak musi wyglądać deklaracja. No i dobra, to sobie na razie schowajmy. Natomiast drugi sposób deklarowania stałych jest podobny do deklarowania zmiennych i sobie zadeklarujmy początek, tak jakbyśmy deklarowali zmienną grawitację. Czyli wiemy, że ona ma tam wartość dziewięć osiemdziesiąt jeden, czyli użyjemy podstawowego typu zmiennoprzecinkowego float, taki nam jest, będzie wystarczający. No i napiszemy sobie na przykład właśnie grawitacja i równa się dziewięć osiemdziesiąt jeden. Średnik. No i teraz mamy zadeklarowaną zmienną. No to jak teraz sobie e, z tej zmiennej uzyskać stałą? Ano w bardzo prosty sposób i nawet powiedziałbym dosyć taki sposób logiczny, jak posługujemy się w fizyce. Czyli tak jak tu wspomniałem, jeżeli wspomniałem to tak, jeżeli nie wspomniałem to nie, że w ruchu jednostajnie przyspieszonym jakby mamy do czynienia wtedy, gdy ciało porusza się ze stałym przyspieszeniem, czyli to przyspieszenie nasze jest stałe. Czyli po prostu tu byśmy wtedy sobie dopisali, że nasze g jest równe constans. I tak samo możemy sobie zrobić właśnie w naszym programie poprzez napisanie słowa kluczowego const spacja. I w ten sposób mamy właśnie zadeklarowaną stałą. Czyli mamy deklarowanie stałych w bloku programu, dajmy ukośnik funkcji.
No to teraz zastanówmy się jeszcze nad taką rzeczą. Skoro jest to, w ten sposób zadeklarowaliśmy stałą, to czy możemy ją zmieniać? No, na logikę nie. To teraz, zanim jeszcze przejdziemy do dalszego pisania programu, spróbujmy sobie napisać tą naszą grawitację przy użyciu funkcji znanej printf. I napiszmy to tak, gra, albo inaczej, wartość grawitacji wynosi procent F, to już znamy. Napiszmy sobie jednostkę metr na sekundę do kwadratu, żeby też było ładniej, to może tak. Przejście do nowej linii i musimy podać argument, czyli nasza grawitacja. Ok. Dobra, skompilujmy sobie teraz to. Jesteśmy tu. Otwórzmy tutaj terminal. No i teraz G C C. No i tutaj akurat nic się nam wiele nie zmienia. No, utworzył się nam program. Także program możemy już teraz wykonać. Dobra. No i teraz widzimy, wartość grawitacji wynosi dziewięć osiemdziesiąt jeden. Jeżeli by teraz byśmy chcieli jeszcze sobie y, poprawić ilość wyświetlanych znaków po przecinku, czyli to już mieliśmy w jednym z nagrań we wstępie do teorii, po prostu po kropce dajemy, ile znaków po przecinku chcemy wypisać, czyli chcemy dwa znaki po przecinku wypisać. Także takie proste formatowanie. Skompilujmy jeszcze raz program i wypiszmy. No i teraz mamy ładnie napisane, że wartość grawitacji wynosi dziewięć osiemdziesiąt jeden metrów na sekundę kwadrat. Ok, to teraz zróbmy coś takiego, że skopiujmy sobie jeszcze raz tą linijkę, wklejmy ją tutaj niżej. Za dużo mi zrobiło enterów. I sobie zróbmy w tym miejscu celowo taki, takie, takie, taki myk. Niech będzie, że nasza grawitacja, przypiszmy jej wartość, żeby się było widać różnicę szesnaście pięćdziesiąt cztery. Widzimy, co się dzieje? Do stałej, tutaj zadeklarowanej, przypisujemy inną wartość niż przypisaliśmy początkowo. No i zobaczmy, co się stanie. Czy nam to kompilator tak puści? No widzicie? Pokazuje się błąd, że mamy zmienną tylko do odczytu, czyli po prostu stałą i chcemy zmienić jej wartość. I nas kompilator nie puszcza. Nie uruchomimy tego programu. Czyli jak go skompilujemy, znaczy no nie skompilowaliśmy, czyli jak go uruchomimy, mamy po prostu poprzednią wartość. Nie widzimy tego drugiego printfa. Yy, to w takim razie mm, mówiliśmy kiedyś, że język C jest na tyle ciekawym językiem, że pozwala robić rzeczy, o których, których nie do końca możemy robić w innych programach. Spróbujmy teraz zabawić się w nieuży-, nie, <laughs> nie, może w ten sposób nierozważnego użytkownika i pogrzebmy trochę głębiej w tym naszym programie, głębiej w strukturze tego programu, czyli dostajemy się już do wartości zapisywanych w pamięci. No, już się robi ciekawie. To e, pamiętacie, jak mówiliśmy o wskaźnikach? Zróbmy sobie teraz takie coś, że e, powołamy sobie wskaźnik nowy, który będzie takiego samego typu e, danych jak nasza grawitacja, czyli float. Ale niech będzie to zmienne. No i niech będzie to po prostu wskaźnik. I sobie napiszmy tą zmienną na grawitację. I do tego wskaźnika przypiszmy adres pamięci, pod którym zapisana jest ta wartość. Czyli jak to robimy? Pamiętamy, musimy napisać po prostu grawitacja. Ok. Czyli w tym momencie pod wskaźnik na grawitację przypisaliśmy adres tej stałej, która w pamięci komputera, która przetrzymuje tą wartość. To teraz zamiast grawitacja yy, zmieńmy to, co się dzieje w tym adresie pamięci przy wykorzystaniu tego wskaźnika. To napiszmy, że yy, wskaźnik na grawitację równa się szesnaście pięćdziesiąt cztery i wypiszmy to grawitacja już nie przy pomocy wskaźnika, tylko przy pomocy stałej. No, sprawdźmy, co się teraz stanie. Skompilujemy, czyli widzimy, także nie da się e, tak powiedzmy wprost tego zrobić, ale już mamy nie e, błąd, tak jak mieliśmy tu, a mamy ostrzeżenie. Czyli teraz co, skompilował się nam ten program, czy nie? Sprawdźmy, uruchommy. Widzicie, co się stało? E, kompilator wykrył, że zaczynamy grzebać coraz głębiej, tam gdzie teoretycznie nie powinniśmy. No nie powinniśmy z logicznego punktu widzenia, dlatego że skoro deklarujemy stałą, to ona ma być taka, ta wartość taka przez całe działanie programu. Ale ponieważ zabawiliśmy się w trochę nierozważnego programistę, yy, przy, uży- przy użyciu adresów pamięci przypisaliśmy, podmieniliśmy tą wartość pamięci na inną. Kompilator wykrył, że mamy jakieś takie niecne <laughs> zamiary, no ale stwierdził, że no dobra, widocznie wiemy, co robimy, no i pozwolił nam to wykonać. I przez to widzimy, że nasza grawitacja zmieniła wartość, czyli po prostu pod tą stałą, która ma przypisany adres pamięci, podmieniliśmy poprzez wskaźniki inną, inną wartość. No, także widzimy, że tutaj język C, z języka C trzeba rozważnie korzystać i no, wiedzieć, co się robi, ponieważ w takich sytuacjach, jeżeli byśmy sobie pisali program i potem się okazało, że coś tam sobie gdzieś przy tych wskaźnikach yy, podefiniowaliśmy nie, nie do końca tak, jak yy, jak zakładaliśmy, albo, albo gdzieś tam się rozproszyliśmy i wyszło coś nie tak jak trzeba, no to możemy sobie narobić bardzo poważne problemy w działaniu naszego programu, co może się kończyć błędami lub po prostu y, takimi problemami, które, z którymi będziemy mieli problem, żeby je wykryć. Dobra, koniec tego y, abstrahowania już o, o, o podmianie tych, tych danych. Także tutaj też widać taką ciekawą, ciekawą zależność. Y, wróćmy do normalności, także to już skasujmy i z, zostawmy sobie te, te wartości już tak zgodnie, zgodnie ze sztuką. No i teraz potrzebna jeszcze nam jedna zmienna, która będzie nam przetrzymywała obliczaną yy, prędkość, którą będziemy liczyć w swobodnym spadku. No to niech sobie zdefiniujemy tylko naszą prędkość, float prędkość. No i żeby po prostu nic się tam w, tej, w tym obszarze pamięci nie działo, to po prostu przyjmijmy sobie, że jest równa zero. Oczywiście ona jest, yy, jest to, niech będzie wartość szukana. Ok. No to teraz co? No wracamy do, do, naszego, do naszego wzoru, czyli mieliśmy, że nasza prędkość jest równa pierwiastek z tego wyrażenia. Najprościej można to po prostu zrobić teraz tak, że prędkość równa się, no i przy użyciu biblioteki math kropka h wykorzystujemy wbudowany w niej, wbudowaną w nią funkcję, czyli pierwiastek, no i piszemy wartość tego wyrażenia pod pierwiastkiem, czyli dwa razy nasza grawitacja i razy podana wysokość. No i możemy obliczyć. Możemy teraz, może nie obliczyć, tylko po prostu napisać parę komentarzy. Niech to będzie puts program obliczający prędkość swobodnego spadku z zadanej wysokości. Ok. I teraz print niech będzie zadana wysokość wynosi procent F i dajmy sobie jedno miejsce po przecinku. Podajemy wartość w metrach. Przejście do nowej linii, bo używamy printfa. No i tutaj będziemy sobie wypisywać naszą wysokość, a pod spodem niech będzie printf i sobie napiszemy na przykład w ten sposób, że prędkość swobodnego spadku wynosi procent, niech będzie tutaj dwa miejsca po przecinku float. No i prędkość wyrażamy w jednostkach metry na sekundę.
I co? Sobie musimy napisać jaki argument? No naszą prędkość. Prędkość. No i coś nam tu jeszcze więcej potrzeba? No wychodzi nasz, na to, że nie, tylko tutaj widzę, że mamy literówkę, prędkość. Dobra, powinno być wszystko ok. Teraz co do jednostek, no to grawitację mamy w metrach na sekundę kwadrat, czyli metry sekundy, wysokość metry, prędkość metry sekundy, czyli się nam tu wszystko powinno zgadzać. Zróbmy zatem kompilację. Dobra. Może się tak zdarzyć czasami, że będziecie chcieli skompilować przy użyciu kompilatora G C C program, który ma użyty jakiś tam parametr z, może jest określenie funkcji, która jest wbudowana w math i się okaże, że no, kompilacja się nie odbędzie, nastąpi błąd. Czy to oznacza, że mamy jakiś błąd w programie? Otóż nie. Wszystkie operacje matematyczne, takie bardziej zaawansowane, wymagają trochę innego sposobu kompilacji. To znaczy, że do sposobu wywołania funkcji G C C kompilatora musimy jeszcze dopisać pewną frazę, która wpływa nam jakby na sposób kompilowania tego programu. Czyli oprócz G C, o, za daleko trochę, G C C mieliśmy w ten sposób i mieliśmy flagę minus O, to musimy sobie jeszcze dopisać flagę po spacji na przykład minus L M. Musimy zapamiętać, że przy użyciu właśnie biblioteki math i wykonywaniu operacji bardziej zaawansowanych ma- matematycznych musimy jeszcze wykonać taką flagę. No i teraz spróbujmy to skompilować. Moment. Na samym końcu musimy ją dopisać, czyli tu minus L M. Minus L M. Ok. I teraz, bo ta pierwsza flaga dotyczy sposobu wyjścia, czyli dodajemy wyjścia, dopiero potem dodatkowe flagi, jeżeli chodzi o kompilowanie. I teraz spróbujmy już nasz program sobie uruchomić, no bo nie ma żadnych błędów. I teraz widzimy, że yy, działanie nasze, działanie naszego programu jest zakończone sukcesem i obliczyło nam, jaka prędkość będziemy mieli w metrach na sekundę przy spadku z wysokości pięć i pół metra. Jeszcze gdyby była jakaś tutaj niepewność, o jakiej prędkości my w tym spadku mówimy, bo może nie było to do końca tak ładnie jeszcze powiedziane, a gdyby się jakaś taka wątpliwość pojawiła, to sobie to od razu Od razu wyeliminujmy. Narysujmy sobie jakiś teraz taki rysunek. Niech będzie tak. Mamy punkt Ziemi, znaczy powierzchnię Ziemi i mamy na jakiejś wysokości, jak sobie to rysowaliśmy, H, mamy nasze ciało, które puszczamy i ono nam spada w dół. To tą prędkość, którą my obliczamy, czyli to nasze V równa się pierwiastek z dwa G H, czy to nawet to duże H, to jest w momencie, gdy ten klocek osiągnie powierzchnię, czyli tak jakby w tym, w tym miejscu w momencie spadku. Czyli nam leci i dopiero tutaj yy, mamy to nasze V. Natomiast yy, V, które byłoby na drodze spadku, to by było nasze V średnie. A V średnie obliczamy po prostu z tego, że yy, mamy drogę i mamy czas, w jakim to ciało spadło. Czyli jeżeli chodzi o czas, to również poprzez przekształcenia yy, tego wzoru możemy sobie, możemy sobie wyliczyć yy, i wtedy po, podstawić pod wzór na średnią prędkość i wy, wyliczymy, z jaką średnią prędkością nam to yy, ciało spadało. Jeszcze jeżeli chodzi o ten procent, który mi się tutaj pokazuje, to jest spowodowane tym, że nie zastosowałem przejścia do nowej linii i po prostu to jest taki sposób symboliczny pokazania, że, że nie ma przejścia do nowej linii i w innych, w innych powiedzmy, czy tam systemach nawet linuxowych, czy pod Windowsem już tego, tego procenta nie będzie. Jak teraz skompiluję jeszcze raz i wykonam, no to już widać, że tego procenta nie ma, czyli tutaj się nie należy tym za bardzo przejmować. No i teraz jak podamy sobie inną wartość, czyli na przykład niech będzie piętnaście metrów. Warto sobie również nawet przy okrągłych wartościach liczbowych, przy typów deklarowanych jako zmiennoprzecinkowe, pisać te po kropce nawet te zera, żeby po prostu w programie lepiej się zorientować, widzieć to, że mamy rzeczywiście typ, ten typ zmiennoprzecinkowy, a nie się zastanawiać, czy my rzeczywiście chcemy ten typ zmiennoprzecinkowy, czy może tu powinien być typ całkowity. Także to jest takie, może, może warto pamiętać o tym. No i teraz mamy też, że zadana wysokość wynosi piętnaście metrów i prędkość swobodnego spadku wynosi siedemnaście przecinek szesnaście metra na sekundę. No dobra, także to by było chyba na razie tyle w tej części i zrobimy sobie taką jeszcze dogrywkę po to, aby troszkę ten nasz program ulepszyć. No, to do usłyszenia w kolejnym odcinku.